Hej, witajcie w naszym dzisiejszym vlogu. Jest godzina 10:07. Mamy trening na 10:00. Jak widać, nie jestem na treningu, bo jak zawsze jestem spóźniona. Wy zobaczcie sobie, co się działo w piątek u nas na zdjęciach, a ja jadę już do nich.
Siema. Elo.
Nagrywamy dzisiaj. Nie, czekaj, dzisiaj nie nagrywamy. Cześć. Jest, nie wiem, jakiś tam dzień. Robimy dzisiaj foty do spaghetti i dziewczyny będą nagrywać w niedzielę.
Piątek. Zgadnijcie, co nagrywamy.
No właśnie.
O kurde, ciężkie. W niedzielę.
Fajne włosy?
Dzisiaj robimy zdjęcia do spaghetti, ze spaghetti. Tak, i dzisiaj robimy. Jest z nami Zuzia, jest z nami George, są już wszyscy i będą foty. Cześć. Zuzia siedzi, czeka. Tu jest całe centrum dowodzenia. Dziewczyny poszły na górę jeszcze.
Zniknęły raczej.
Tu są jeszcze rzeczy. Tu jest cynamonki.
Cynamonki.
I jest cały plan filmowy dzisiejszy. Kaufland nie był sponsorem. A mógłby. Cześć, Patty. Co się stało?
Ten guzik jest chyba trochę źle przyszyty.
<laughs> A zmieniłaś już te spodnie?
Nie.
No tak właśnie widzę, że nie. Tutaj mamy całą garderobę w łazience.
Tak. O, a ta czapka, mówiłam, że jak położę na podłodze, to zejdzie trochę. No zaraz wszystko będzie.
No trochę. No taśma jest, będziemy zaraz operację robić.
To jest sposób pokazywania miłości. Ładne mam.
U!
Jakie skrzydełko.
No. <laughs> Bo odlecisz.
A teraz zobaczcie reakcję dziewczyn na moje włosy.
Dobra, George, chodź, Oliwia jest. Idzie, idzie George.
O mój Boże drogi!
A wiesz, jak mnie dzisiaj cały dzień mnie prosiło, żeby zdjęcie wysłać tam w szkole.
Dosłownie mam łzy w oczach. Ale ładny. Chodź tu bliżej. Sorry, mam zimne ręce. Ale ładny, taki orzech ładny. Ej, ładnie!
<laughs> Uspokój się.
Ona nam dorasta na oczach. Co?
Nie, czekaj.
Open eyes.
Open eyes.
Może otworzyć, spokojnie.
Odwróć się. Damn! Mama!
Damn, you're pretty. Do you have a girl?
Kręci was to?
Yes!
Go for it. I'm going.
Uuu.
Do I look good?
Jezu, wszystkie są wyższe ode mnie.
Nie ciężko o to.
Jak tam Dida po zdjęciach? No, you're so pretty. Oh my god. Oh my god.
Dobra, ja
Ja robię, bo ćwiczę.
A ja wolałabym nie robić, ale robię.
Freestyle.
Uderzyłam paznokciem w ścianę.
Tu widać, jak mi odchodzi.
Skibidi Sigma.
Jedziemy, jedziemy. Teraz będzie dobrze.
Dobra, opuszczam.
Boże. Ja muszę zabrać te nogi.
Dobrze ci idzie.
Dobrze!
Nie! Uwaga, ściana! To widzicie, ja robię tak cały czas. Nie mogę się zejść tutaj w tych butach. O to chodzi.
Tu się zegnij, a nie tu.
Ale no muszę się zejść.
Dida, dmuchnij mi w oko, mi coś wpadło.
No naplujesz jej tam. Bakterie.
Ale nie boli przynajmniej już. Bo
Już jest git?
Dobra, to spróbujmy.
Jak ja mam? Iryra, iry.
Tam jest właśnie, w ogóle tam jest I, E, I, E, czy tam jest I, E, I, E?
I,
Jeszcze raz. I, N, A, I, E, czyli N, A.
Jest I, E, I, E. Nie, ja nie mogę, jak ty śpiewasz.
Dobra, czekajcie.
Iry, iry. Tak, tak.
Z tym.
Pierwszy raz mi wyszedł.
Oh my god! Cicho!
Co jest?
No. Tamtej nogi to po prostu przeskakujesz z jednej na drugą.
Ja Dobrze!
Dobrze, Oliwia. Dobra!
Co takie żółte?
Właśnie nie wiem.
Papier jest żółty.
Nie.
Albo woda jest.
Woda. Mogę zjeść?
Smacznego.
Kawa, tak? Tak.
Kawa ostatnia kawa w twoim życiu.
Nice. To jest taka Wegańska, taka bio, wiecie o co chodzi.
No ostatnia w twoim życiu.
Tak.
Fioletowa macza.
Mogę tą końcówką wymierdać?
Za dużo mi Mieszaj sobie to wyrzuć, to później mam tylko 15.
Za dużo.
No trochę dużo.
No okej, Walter White,
No to wszyscy możemy.
Dobra, to szybko złapię, ja to wiem, że to szybko, ale na takie białe, białe robię, nie? Tylko żeby mi nie wypaliło.
No nie no, będziemy nadzorować.
A będziesz toner nakładać?
No jak wypali, to odrosną.
No właśnie, tak.
Albo ich nie będzie, albo będą blond, wychodzi na to samo.
Zostanę jajkiem do końca życia.
Możemy nałożyć.
To
Nie ma zakryłaś nazwę, nie ma lokowania za darmo, co? Na makaronie wczoraj też. Szczoteczką, co nie?
Tak, tylko musisz mocno wczesać, żeby okay. Się zrobiły.
Kupiony na Allegro. Chyba. Jakie poświęcenie.
Przepraszam.
Będziesz wyglądać jak nowy człowiek.
No. Tak zaczesz od
Ale masz ładny kształt brwi.
No wiem, trochę mi szkoda, ale...
Ale odrośnie. Albo pofarbujesz.
Odrośnie, bo już nieraz się
Zawsze możesz pofarbować.
Czekaj, wytrę ci z oczu.
2,000 years later.
Take it off. Just take it off.
Chodź do łazienki.
Nie. Nie ma łazienki. Uwaga.
Ale no to w galerii.
Zmywamy.
Wyglądasz jak...
Wow!
Ej, wygląda... Kropka, kropka.
At this point mogłam po prostu je zgolić.
Co myślisz, Oliwia? Nagrywam ci w lustrze.
Super jest.
No wygląda jak Eugene.
No.
No jest bez makijażu, trochę ci się pomalować i loknąć.
No.
No właśnie. Dalej wyglądasz ładnie, nie przejmuj się.
Be who you are. For the cover.
For the plot.
For the plot. No dla fabuły, no.
Czekaj.
Co?
No kurde.
Co mam ci powiedzieć? No wyglądasz jak Eugene, no wyglądasz.
Tylko masz teraz czerwone.
Mam czerwone, mi podrażniło, ale...
Ale już nie będzie.
Spokojnie, dalej je masz.
Jest okej,
Tylko moim zdaniem i tak powinnaś przemyć w tym.
No trochę mi podrażniło.
Ale
Ale się
Spaghetti.
Dzień trzeci. Cześć.
Ja właśnie dojechałam. Idziemy do dziewczyny na salę. Z tego co wiem, to jeszcze nie wszyscy są, więc w sumie nie jestem aż tak spóźniona. Ciemno. Już trochę jaśniej.
Jesteśmy na sali. I wszyscy się spóźnili. Musimy kiedyś nagrać takiego TikToka, że mamy trening na 10 i o której wszyscy przyszli. W ogóle tutaj make-upiki.
Jest cute.
Nerwoból.
Nerwoból. Jest cute. Zrobiłam sobie gwiazdki pierwszy raz w życiu na oczach.
There's just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true.
Ja właśnie dojechałam. Idziemy do dziewczyny na salę. Z tego co wiem, to jeszcze nie wszyscy są, więc w sumie nie jestem aż tak spóźniona. Ciemno. Już trochę jaśniej.
Jesteśmy na sali. I wszyscy się spóźnili. Musimy kiedyś nagrać takiego TikToka, że mamy trening na 10 i o której wszyscy przyszli.
W ogóle tutaj make-upiki.
Jest nerwoból.
Jest cute. Nerwoból. Jest cute. Zrobiłam sobie gwiazdki pierwszy raz w życiu na oczach.
There's just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true.
Hej. My wyszłyśmy z treningu właśnie i będziemy już iść na nagrywki. Jest zimno, wieje wiatr, ale słońce jest fajne, pokażę wam zaraz. Takie o. O, widzicie od razu jakie ładne. O, a tu dziewczyny.
Powiem wam, ja się w chuj bałam.
Ślepne panowie.
Wow.
Chowam się.
Nic nie widzę.
<laughs> Jezus, jakie białe.
Jezus.
Anioły.
Anioły. Nie mogę.
Jesteśmy już na miejscu nagrywek. Tu są dziewczyny, trochę im chyba zimno. Oliwii chyba nie, ale nie wiem. <laughs> Hej Oliwia, Jak się czujesz w skali od 1 do 10?
Hej! Zimno w dłoni. Czerwone są. Jak rękawiczki pachy.
A ty jak się czujesz w skali od 1 do 10?
Ja mam -1, bo jest minus chyba 1 na dworze.
A ty, Didi, jak się czujesz w skali od 1 do 10?
Zimno na 10.
<laughs> Widzę właśnie. Prezentacja. Taki kokon.
Czekamy na tą Ewę i...
Czekamy na Ewę Szu.
Nie wiem.
Where are you? Napisała, że zaraz będzie.
Ja nie widzę Ewy.
Ja też nie, bo nie mam okularów. Ewa Szu. Ewa Szu. Ewa. Ewa Szu.
Ewa. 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 Ewa.
George, chodź. Ty masz trolling na Dobrze. Na tym parcie.
Dobrze.
Lida, chodź.
Boli mnie miednica.
Ty nic nie musisz robić. Możesz śpiewać. Masz śpiewać.
Okej.
Na IEA.
Dobrze.
Oliwia, chodź. Nic nie musisz. Jesteś super, fajna gwiazdki.
Dziękuję.
Jula, chodź. Ty nie zmarznij za bardzo po prostu.
A nic?
Nic już. Gwiazda. Możesz się wyżyć w końcu i nikt ci nie powie, że masz za dużo energii.
Oui.
This is a hotspot. 숨쉬듯 찾는 이 밥상. 등거리에 난 fall in love. 참을 수 없는 말. 우리는 in the kitchen.
Nie tak blisko. Wow.
<laughs>
Yeah, this is a hotspot. Don't give a fuck, 니가 뭐라던. 슈퍼 마시죠. 필요 없어, 3 star. Yeah, 말로만 해.
Ałe!
Ja słyszę muzykę w głowie cały czas. Wiecie co, nagrajmy już normalne, co to nie ma sensu.
To jest mój wik. To jest mój. Widziałam.
Skacz, Patty!
No co?
Ja miałam, żeby śpiewać
Hej, skończyłyśmy właśnie nagrywki. To jest Oliwia, która idzie do domu. Ma szczęście. To Oliwia.
Ale my idziemy na Toki Boki.
Masakra.
Toki Boki. Smacznego Toki Boki.
Masakra. Ogólnie myślałam, że się dziewczyny pozabijają dzisiaj w pewnym momencie, bo są jak zimna, zimna, tańcz, ja nie chcę, łe. Ale to zawsze jak jest tak zimno. Ale wyszło ładnie, więc liczę na łapkę w górę. Uhu. Idą pingwiny przemarznięte, ale dostałyśmy dwa razy zjebę od jakichś ludzi starszych, że dostaną, że będą hemoroidy i tak dalej, że jest za zimno i że mam się ubrać.
Jest okej już.
Tak?
Względnie.
Ale słodki ogrzewacz.
Ja nie.
<laughs> To zaszczucie. Pokaż swój ogrzewacz.
Hej. My już jesteśmy po nagrywkach. Mówiłam to na poprzednim tym, ale to nie jest ważne. Jesteśmy w restauracji, palce mi odrosły. Nie wiem, co mówiłam. Tutaj jest jut, taka ładna.
What the priv.
I jemy sobie.
Piję dobrą herbatkę, moja ulubiona.
Okay.
Z George'em zamawiamy.
Tak.
Zawsze, czyli dwa razy jak już tu byłyśmy.
A ty co tam masz?
Coffee and nut na ciepło. Z bitą śmietaną, ale dlaczego nie w świątecznych kubeczkach? Miałam jeszcze precla na słodko kontrowersyjną opinię, ale już go nie mam.
No cześć. Hej.
Nie jest już zimno.
No, my już jesteśmy po wszystkim.
Muszę odetchnąć, bo byłyśmy na koreańskim. Teraz jedzonku i no, ciężko było. Ciężki experience to był.
Tak, a jeszcze byliśmy bardzo zmęczone i dobiło nas to.
Ale było śmiesznie.
Tak, więc kończymy dzisiejszego vloga.
Było śmiesznie, zanim tu przyszłyśmy.
Nie, tu były też takie momenty, były krytyczne.
To było krytyczne.
Już taki głupoty i z zimna.
I'm sorry.
I byłyśmy na kawce i na ciasteczku.
No, herbatka była dobra.
Kiedyś zaczniemy oszczędzać.
Więc kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się podobają moje włosy.
Co to jest? Pa! Pa!